Siema, siema, jestem Filip i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj y, gramy sobie z Landą. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie <coughs> Sorry, jestem nadal jeszcze jestem chory. Łapkę w górę, subskrypcję i zapomnijcie dzwoneczka. A dzisiaj czemu nie ma openingu? Patrzcie. W ogóle nie wiem, jaka to jest gra. Zdobyłem sobie naklejkę bardzo ładną, która potem będzie warta ze trzydzieści golda. I co z nią zrobiłem? Oczywiście, że nic. Nawet jej nie dostałem. Nie wiem. To skamuje ludzi na naklejki. Ale ja, ja zrobiłem ten opening i wypadł, y, sprzedałem, znaczy, gdzie wypadł, miałem te dziesięć skrzynek, nie nagrało się. Wypadały same komony, komony, nie? I wypadł to. M czterdzieści Beagle. A za resztę kasy to sobie pokupywałem takie oto skiny. Takie o, tego o, no i tego o, no. Zostawcie lajka dla ludzi, których też skamuje. Napiszcie w komentarzu też, którzy skamują naklejki. I chyba sobie y, kupię y, ten Goldpass, bo nie, bo on kosztuje tylko dziewiętnaście złotych. I tak jakoś wyszło. Dobrze, a teraz zagramy sobie grę. Zrobię tę misję, bo myślę, że chociaż kosę mi to uda. Zostań miał w trybie eksklacja. Zemści się zaraz w trybie matchmaking no zabierz przez przyszłość metrów do gier. Za ile to jest? To jest za trzy, pięć, siedem. Bo jeszcze jakaś misja za trzy. Nie wiem. Po prostu zagram sobie e eksklację. Bo naprawdę bardzo mi przypadł do gustu ten tryb. Bo ja lubię szybkie mecze i dobre nagrody. W ogóle mam już orzełka. Rust. Rust. Jest tutaj, wbił na mnie. W ogóle piszcie, możecie już pisać pytania na Q and A, czyli specjal na pięćdziesiąt subskrypcji. Teraz nie wiem, no, ale nie wiem, czy mam zbierać ten kolejny opening. Miałem tylko jedne, dwa origin boxy za szczęście i za awans na kolejny. I z tego wypadły klony. I to nie te drogie. To drogie, na, nawet niektóre komony kosztują trzydzieści, zero przecinek trzydzieści pięć gold. Ale jak ta, nakle-, jak ta naklejka, napisałem już tam maila do nich, że Nie wiem, czy to coś da, bo ta naklejka powinna... Tu nie chodzi mi o te trzydzieści golda. Naprawdę, bo ja mam za przeproszeniem gdzieś te trzydzieści golda. Ale chodzi o to, żeby oni przestali tak tych ludzi skamować. Bo ludzie sobie kupują Gold Pass i co? I z tego nic nie dostają. I dla mnie to jest głupie, bo... No bo tak, bo to jest głupie. Bo to ludzie wydają kasę. No rozumiem, to, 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 to nie jest jakaś gra na, na peceta lub na... lub na konsolę, ale no... To jest jedna gra mobilna, wiem, ale no... Jeśli mają wypuszczać taką złą grę mobilną, to niech mi oddają pieniądze. Ty! Pies mi przyłączył! A w sumie i tak jest wyciszony. Ty, ale nie, nie, ani mi się masz włączyć T V y, P jeden. Mm, ła. Czemu niech mi oddają pieniądze na konto i tą grę usuwają, jak mają takie być błędy. Bo naprawdę, ale na przykład w tym, w tym roku, znaczy w tym karnecie się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo postarali i za to szacun, bo są bardzo zaje fajne rzeczy, a naklejki a, y, naprawdę jest bardzo tani i naprawdę bardzo nie trzeba mieć za dużo, załóżmy na PayPalu albo na czymś. Po prostu wystarczy mieć tam chyba osiemnaście czterdzieści dziewięć i chyba sobie kupię tego Gold Passa. Tylko następnym razem sobie kupię Google Play'a kartę za dwie dychy. Wiem, że ja nie mogę. Wiem, że za to będę miał dużo golda. szesnaście, no ponad miał dwieście golda. O, chłop tak właśnie skina z karnetu i on jest dla mnie psi piękny po prostu. A bardziej, że w tym... Tym bardziej, że ja nie mam żadnego skina do petki. A w tym naprawdę, w tym karnecie to naprawdę są bardzo fajne rzeczy. Nawet skrzynki. Te skrzynki nawet się opłaca, bo jedna skrzynka kosztuje około osiem złotych. A jak ktoś nie jest leniwy, to będzie robił tę misję. To nie ma co mówić, bo jak ja bym miał płatny karnet, to bym naprawdę robił tę misję. Więc nie wiem. No, no, na pewno sobie tam kupię ten karnet, tylko muszę sobie jeszcze taką playa doładować. Poprosić mamę, że... Bo ja tak głównie z domu nie wychodzę. To poproszę mamę, że mi tam kupuje Google Playa. Albo tatę. Wiesz, tato tam nic nie kuma, ale ok. No i co? No i tyle mam do powiedzenia. A w ogóle bardzo fajna rzecz był, bo w ogóle zaraz wam pokażę.
Ale to czuję, że to będzie gra przegrana. Więc też najchętniej wyszedł z gry, ale nie chcę, żeby mnie nagrody ominęły. Ale to może być skrzynka. Znaczy, no teraz to może być nawet, nie wiem, gold karabin za szczęście. Więc nigdy się nie wychodzi z gry. Chociaż dzisiaj dostałam plus sto za reklamę. Ej, no co jest? To ja! To ja! Czekajcie. Chwilę. Wreszcie zapaliłem sobie światło, bo się sam boję. Choć nie, psy mnie obroni. Nie, Lia? Lia, obronisz mnie? Tak, ale nie musisz mnie łapy dotykać. Ja nie powiedziałam podaj łapę. Ona sobie tutaj teraz śpi. Wezmę to lepiej. Zobaczymy, jak to się spisze celownik. Ty celownik jest w miarę O P. Dobry jest celownik. Nie, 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 tamta strona, tamta strona. Strona. Nie, nie, kosa. Zobaczymy jak stat, bo widzę, że ma medal. Ma jeden medal. Zobacz teraz z, z tym z celownikiem tym lepszym. Okej. Okay. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, jak możecie, jak zarabiać na filmach, na wyświetleniach. Ile jest za jedno wyświetlenie, ile jest za jedną reklamę. No, załóżmy trzydziestosekundową, ile tam jest kasy i jak to wszystko zrobić. Bo wtedy jakbym już miał takie coś, to by było naprawdę, by były praktycznie na kanale u mnie same openingi, kupywanie jakiejś broni, kupywanie karnetów. Jakby nie wiem, jakbyście mnie, jakbym zaczął robić live i wtedy by było dużo donate'ów, to każdy donate by nie szedł dla mnie. Znaczy by szedł dla mnie, ale nie wydałbym go sobie na to, co tam ja chcę. To bym go wydał na openingi, na takie I T P i T D. Bo, bo to są jednak wasze pieniądze, nie?
W ogóle flashback. Nie wiem, czemu ja tu mówię flashback, jak to jest granat hukowy, czy jakoś tak na polski. Jakby to się dosłownie na polski przetłumaczyło. Sześć mam wynik, no. Ja to mam tutaj granat, żeby ktoś tam stoi. No i pójdę tutaj. Jedna, mi jest go szkoda, bo mi jest mnie szkoda, że skumkłem. Dobra, ale ja na chwilę wam, y, widzowie, zrobię cięcie, żebyśmy odcinek nie miał dwudziestu minut, bo to wam jeszcze muszę coś powiedzieć. Dobra, tak więc ja robię cięcie i widzimy się już zaraz po cięciu. Dobra, tak więc ja już jestem po cięciu, niestety przegrałem, ale kij z tym. Uj, psa uderzyłem, sorry. Może będziemy mieli skrzynkę i może wydropimy Arcane'a. Chociaż wątpię. sto siedemdziesiąt pięć pidym. Mm, szczęście plus trzy. Jeszcze poczekam na reklamę. Dobra. Sandstone. Bobo. No, z tym openingiem trochę krucho, krucho. O, widzicie, reklama jest. Czy wiadomo, że ja wam ją... Albo nie, ona jest w miarę krótka, piętnaście sekund. Albo dziesięć już nie wiem, tak, piętnaście. Ale nie wiem, czy ona nie ma przypadkiem trzydziestu. A kij z tym, bo robię wam cięcie, że tutaj na tyle, to już bym cięcia nie robił. Już dawno dostałem plus sto, ale dobra, plus pięć. Zawsze plus pięć. I dobrze, co ja chciałam takiego pokazać, słuchajcie. Czekajcie. Śpi, no śpi. Yy, dobra, yy, co miałem wam pokazać? Gdybym na ten momentus sobie kupił teraz ten karnet, to bym otrzymał tako.
Otrzymałbym tą medal legendarny. Otrzymałbym tą naklejkę. Otrzymałbym jakąś z tych naklejek i otrzymałbym tą pekę. A karnet kosztuje, nie możemy policzyć ze sklepu, spróbuj ponownie później. Tą petkę. Potem bym dostał jakąkolwiek z tych... Z tych... Potem bym dostał tutaj. Potem to bym dostał, czyli głównie trzy skrzynki. No co, ja bym to chciał powiedzieć, tak więc to by było na tyle. Ja, sorry, że nie było openingu. Ja byłem Filip, trzymajcie się. Nara. A, no jeszcze, jeżeli pod tym filmem będzie dziesięć lajków, to kupuję ten karnet. Tak, kupuję go. On kosztuje chyba dziewiętnaście złotych albo osiemnaście, nie wiem, tak więc to było na tyle. Ja byłem Filip. Trzymajcie się. Nara. Czekajcie. I nara.